Cześć, witam Was serdecznie na kanale Marchess. Z tej strony Marcel Kanarek. Dzisiaj omówimy cztery ciekawe przykłady z minionego tygodnia, dokładnie te, które analizowaliśmy na zajęciach grupowych, które prowadzę. Jeśli chcesz dołączyć do jednej z tych grup, wszystkie informacje znajdziesz w opisie tego filmu. A zanim zaczniemy, standardowo proszę Cię o to, żebyś zostawił łapeczkę do góry, subskrypcję i dzwoneczek, tak żeby żaden materiał Cię nie ominął. No to lecimy. W pierwszym przykładzie zajmiemy się partią Kuzubow-Sarić. W tym momencie zawodnicy musieli wskazać właściwy plan gry białymi. Było to na zajęciach Polonii, grupa silniejsza rankingowo. No i tutaj problem tej pozycji jest taki, że no, na pierwszy rzut oka wydaje się, że tutaj biały rzeczywiście ma dużą przewagę i trzeba by było skonstruować jakiś plan gry oparty na słabościach przeciwnika. I teraz zadanie jest o tyle ciekawe, że zawodnicy słusznie próbowali zlokalizować słabość jako pionek A4. No, pionek E6 też jest również już słabością. Natomiast w związku z tym pionkiem na A4 zawodnicy próbowali stworzyć plan wieża D2, wieża D4, wieża A4. I to jest słuszna koncepcja na pierwszą myśl, natomiast niestety tu jest pewna pułapka. Pułapka polega na tym, że jeżeli zagramy posunięcie wieża D2, no to możemy dostać taką kontrę za pomocą posunięcia D4. I teraz tworzy się pewien problem, że uaktywnia się ten hetman. W tym momencie bicie wieżą na D4 będzie skutkowało hetmanem G2, a bicie pionkiem, no co najmniej szachem na E4. Dlatego tutaj ruchem wieża D2 po prostu narażamy się na kontrę. My tam na zajęciach trochę analizowaliśmy, czy ta pozycja mimo wszystko nie będzie dobra, ale okazywało się, że po wieża D4, hetman G2 i jeżeli król zaczyna uciekać, to posunięcie wieża F8 no wystarczająco obroni króla na G8, a tutaj już może być groźny pionek i zawsze król, który jest narażony na jakieś motywy wiecznego szacha i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie mamy sytuację, w której jakby tutaj nie można pójść na to wieża D2 z powodu tej kontry. I to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, w partii Kuzubow również nadział się na kontrę, bo zagrał hetman D7, dostał hetman A6 i ten hetman przeciwnika zaczął się wystarczająco uaktywniać. Tam było wieża E1, wieża H6 i tam po kilku ruchach dosłownie okazało się, że tu w ogóle jakiś ruch C4 bardzo też skomplikowany, że po prostu w partii było zbyt duże zamieszanie i mało tego, jeszcze czarny później tę partię wygrał. I teraz dochodzimy do sedna.
Aby prawidłowo prowadzić tutaj grę, należy najpierw zadbać o pozycję tego króla, ponieważ w wariantach, które widzieliśmy, ten król znajdował się w niebezpieczeństwie, zarówno po hetman d7, jak i po wieża d2, więc to jest zadanie takiej profilaktyki w ataku, czyli w tym momencie najpierw powinniśmy zadbać o bezpieczeństwo własnego króla, czyli schować go na b1 i docelowo na a2, bo on tu będzie dużo bezpieczniej stał, i dopiero dalej kombinować na słabościach, czyli albo pionku e6, albo pionku a4. I to jest właśnie prawidłowa odpowiedź. Król b1, król a2 to jest wygrywający plan w tej ciężko figurowej końcówce. No tego się zawodnikowi grającemu białymi nie udało znaleźć, no ale no nie było to też proste zadanie. Idziemy do przykładu numer 2. W tym momencie mieliśmy bardzo trudne zadanie, tutaj odwrócę szachownicę. Trudne zadanie w grupie 2000+, czyli zawodnicy z bardzo wysokimi rankingami otrzymali polecenie, aby ocenić posunięcie skoczek bije d5 czarnymi. Czy jest to posunięcie dobre, czy jest to posunięcie złe, jakie są konsekwencje tego wariantu. No i prawidłowa odpowiedź jest taka, że to partia Fedosiejew-Hakobian. Prawidłowa odpowiedź jest taka, że po skoczek d5 wszystko się trzyma. No i oczywiście największą bolączką jest posunięcie F4, bo teraz wydaje się, że ta wieża po prostu jest przeciążona ze skoczkiem i że tracimy figurę. I rzeczywiście chwilowo musimy tę figurę poświęcić na F4, goniec F4 i wieża C5. No i teraz pytanie brzmi, czy właśnie uda nam się tę figurę odbić. I odpowiedź brzmi, że tak, bo po król B1 idea białego jest taka, że na posunięcie E5 biały przygotował odpowiedź wieża C1, żeby ta figura nie została odbita. I tutaj dużo zawodników, oczywiście zawodnicy na zajęciach mają też ograniczony zasób czasowy, więc pewnie gdyby myśleli przez znacznie dłuższy czas, to odkryliby, co tutaj dalej robić, aczkolwiek niektórym osobom się to udało i w zamierzonym czasie, że no po posunięciu E5 widzieli zawodnicy wieża C1 i tutaj no, często nie wiedzieli, co z tym można by było jeszcze innego zrobić i tutaj uznawali, że biały stoi dobrze, natomiast czarny ma fajne posunięcie wtrącone wieża C4. Czyli teraz problem jest taki, że wisi goniec I grozi już posunięcie E5, bo ten ruch, no wieża C1 chociażby ze względu na szacha nie będzie obowiązywał. No zależy też, co zagra, bo jeżeli skoczek E2 obroni tego gońca, to po goniec F5 ten król ma zbyt duże problemy. Goniec sam w sobie jak odejdzie, to skoczek padnie na C7. No wieża F1, no to już może się spotkać z posunięciem E5 i będzie po prostu podwójne takie uderzenie. No i jeszcze myślę, że tutaj można uwzględnić to, co było w partii, bo to w ogóle jest wariant z partii, że teraz zagrał biały skoczek D5, czyli żeby ten skoczek bronił gońca, natomiast tutaj po posunięciu goniec B7, skoczek E7, goniec D6. No nagle się okazało, że czarny w tej partii ma dwa pionki za figurę i ma parę gońców, co w pełni rekompensuje tą poświęconą figurę i no, pozycja jest w okolicach równości, chociaż tak naprawdę no, czarny tu powiedziałbym, że stoi przyjemniej, bo te figury białego nie mają zupełnie koordynacji. Cofnijmy jeszcze do początku i teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, czy skoczek D5 było poprawne, no to żeby wiedzieć, jaka jest odpowiedź na to pytanie, jeżeli tam kończy się mniej więcej równą pozycją, albo nawet przyjemniejszą czarnych, no to należy sobie też zadać pytanie, wracając do początku, jaka jest ocena w ogóle bez tego bicia. No i wtedy byłaby duża przewaga, ale białego, dlatego że no, biały ma pionka więcej po prostu w tej pozycji, tak? Także tutaj absolutnie bicie na D5 się opłacało. Idziemy dalej. Pozycja końcówkowa z zajęć, które są w środę, wykłady z końcówek. No to jest zadanie, które tak naprawdę zostało podyktowane jako takie zadanie domowe dla uczestników, więc tutaj jeżeli ktoś z uczestników tej grupy to ten film ogląda, to właśnie zadanie domowe, które można było sobie samodzielnie jeszcze wykonać. Zadanie polega na tym, aby ocenić taką ostatnią wymianę posunięciem wieża E3. Czyli teraz, czy wieża E3 w kontekście gry na wygraną w tej pozycji czarnymi, czy to jest poprawna decyzja? Tak? No bo widzimy, że mamy pionka więcej czarnymi, nie musimy wcale wymieniać tej wieży, żeby grać na wygraną, więc wieża E3 będzie dobry tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wygrywa, po prostu. I tutaj w partii Bulmaga-Wagner Dinara zagrała czarnymi wieża E3 i była to bardzo dobra decyzja. I już tłumaczymy dlaczego. W tym momencie cała idea polega na tym, że za momencik, grając posunięcie B6 i po wymianie tej pionków mamy dwa oddalone od siebie wolniaki, plus mamy gońca na C5, który utrzymuje naszego jednego wolnego pionka i jednocześnie blokuje pionka przeciwnika. I w różnobarwnych gońcach jest to bardzo typowe pozytywne jakby znaczenie realizacji przewagi. Czyli w tym momencie naprawdę w wielu, wielu przypadków mamy bardzo silne argumenty, że ta końcówka będzie wygrana. I tutaj jest dokładnie tak samo, czyli czarny bez problemu powinien coś takiego wygrać. I tu nawet jeszcze możemy sobie zobaczyć, jak Dinara to realizowała. A więc zobaczmy. No, realizacja polega na tym, że teraz goniec, jeżeli będzie pilnował jednego pionka, a król drugiego, no to będą te figury przeciążone, bo na przykład nasz król może iść do pionka E2 i jeżeli król nawet kiedyś tu doskoczy, to pytanie brzmi, a kto pilnuje pionka na linii A, prawda? No i właśnie to będzie to przeciążenie. No zobaczmy, czy w ten sposób realizowała. Nastąpiło goniec D1, król C6, król D6, król E5. No i widzimy, że tutaj chciała sprytnie jeszcze zrobić, żeby król zablokował sam pionka E, a goniec złapał pionka A, tylko że jest kolejny jeszcze problem. No tutaj odpuściła tą obronę. Dlaczego tak się stało? Dlaczego goniec B7 zagrała, a nie grała na przykład gońca B5? No byłoby to rozsądniejsze, żeby na przykład, no bo jak już odpuściła pionka A, no to to jest koniec, to widać już gołym okiem. Natomiast dlaczego nie grała na przykład, nie wiem, goniec B5, prawda? No i tu prawdopodobnie okaże się, że to też niewiele by wniosło. Tylko pytanie teraz, który plan wybrać. Czy iść po pionka H i że tu będzie cugzwang jakiś, czy może jeszcze coś, czy jeszcze może coś innego. I ja bym raczej od tego próbował zacząć, że zacząłbym od tego ruchu i postawiłbym w tym momencie na przykład sobie króla na G2. I teraz bym zobaczył, co się stanie, bo zobaczmy, że jednocześnie goniec musi pilnować pionka na H3 i pola A4. Więc pytanie, co teraz ma zrobić, żeby nie było źle. No i to jest ten problem, tak? Może być też taka sytuacja, że tu jeszcze ten król na E1 by w miarę wytrzymał, prawda? No mogłoby tak być, że ten król na E1 jeszcze pilnuje całej pozycji, więc można jeszcze zrobić drugi motyw, żeby obejść królem do pionka A na przykład w ten sposób, że król idzie tutaj i po prostu pomoże temu pionkowi. No tutaj Bulmaga już nie sprawdziła tego, tak? Natomiast no, sposobów jest tu pewnie kilka, jak to wygrać, natomiast Bulmaga zagrała goniec B7, no co wydaje się trochę absurdalną decyzją, bo po A4 już musiała poświęcić pionka, żeby ten pionek A był złapany. No i teraz już poszło dokładnie tak, jak mówiłem wcześniej, czyli król poszedł do pionka na A3 i mu pomógł zaraz w dojściu do promocji. No i tu już się Bulmaga poddała. Dobrze, idziemy dalej. Jeszcze mamy jeden przykład na dzisiaj. To jest przykład z grupy też Polonii, ale grupa z rankingami do 1650. I w tym momencie zawodnicy musieli ocenić, dlaczego, no nie, dobrze, tu czarnymi będzie ok, dlaczego posunięcie D4 było błędem. No i teraz właśnie, problem tego ruchu polega na tym, że biały okrutnie naraził się na zagranie taktyczne, czyli w tym momencie wydaje się, że jak będzie wymianka, to nic się złego nie dzieje, ale biały ma, przepraszam, czarny ma posunięcie wtrącone, wieża H1. I okazało się, że w partii, jeżeli w tym momencie zbił wieżę, to po wieża H2 już jednego pionka stracił i jeszcze w drodze bym powiedział, że tu są problemy z kolejnymi pionkami. No tu nawet tego pionka od razu nie brał czarny, bo tutaj w partii udało mu się zdobyć figurę. Natomiast no tak obiektywnie rzecz biorąc, nawet gdyby chodziło o samo zdobycie pionka, no to już jest to bardzo nieprzyjemne. Natomiast druga sytuacja jeszcze mogłaby być taka, że gdyby teraz zagrał czarny król G, biały król G2, to po wieża H2 mielibyśmy motyw podwójnego uderzenia i no białe również by straciły dwa pionki na tym zabiegu i dostałyby prawdopodobnie już taką pozycję mocno nieprzyjemną, o ile nie nawet przegraną. No dobrze, słuchajcie, to wystąpiło w tym przeglądzie tygodnia, a więc te zadania pojawiły się na zajęciach grupowych. Jeżeli jesteś zainteresowany, możesz zobaczyć informacje w opisie, do czego serdecznie zachęcam. Na tym dzisiaj zakończymy. Ja standardowo proszę o zostawienie łapeczki do góry, subskrypcji, dzwoneczka, aby nie przegapić żadnego materiału. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do usłyszenia.